Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, moje argumenty odnośnie ubiegania się o urząd prezydenta nie zmieniły się w ciągu ostatniego tygodnia, dlatego powiem, że Ostrołęka jest moim miastem rodzinnym, w którym również urodziły się i wychowały moje dzieci. Jest to miasto, w którym nadal chcę żyć i pracować. Jest to miasto, na które mam wiele pomysłów, ale nie jestem w stanie ich zrealizować z pozycji radnej Rady Miasta, dlatego też postanowiłam pójść szczebel wyżej i ubiegać się o urząd prezydenta miasta. Dlaczego warto na mnie głosować? Dlatego, że mam bogate doświadczenie w pracy samorządowej i te osiemnaście lat, które jestem, to nie było tylko siedzenie w Radzie Miasta, panie Pawle, ale mam zbyt mało czasu, żeby wymienić wszystkie działania, które, których dokonałam w tych właśnie latach. Chcę też Państwu powiedzieć, że jestem jako mieszkanka tego miasta, jako mama, babcia, znam potrzeby miasta, ale znam potrzeby różnych pokoleń z racji mojego doświadczenia. Chcę też Państwu powiedzieć, że mam realny program. Wszystkie punkty mojego programu to nie są tylko punkty i pomysły, są to pomysły przeanalizowane, przedyskutowane z fachowcami, z osobami, które znają temat, więc jest to program realny, możliwy do zrealizowania. Chciałam też Państwu powiedzieć, że jest to, no, śladem mojego kolegi Adama, jedyna niepowtarzalna okazja, żeby prezydentem naszego miasta została kobieta. To chwila historyczna. I chcę też Państwu powiedzieć, i chcę też Państwu powiedzieć, że ja nie będę sprowadzała specjalistów z Warszawy i z okolic. Znam to miasto, znam urzędników, znam osoby pracujące w naszych jednostkach. Wiem, że mamy wielu dobrych fachowców, specjalistów, ludzi oddanych naszemu miastu. Dlatego wszystkich Państwa zapewniam, że będę kontynuowała dobre rzeczy, dobre tradycje. Po prostu historia samorządu nie zaczyna się od dzisiaj. Będę kontynuowała dobre rzeczy. Głosujcie na mnie Państwo siódmego kwietnia.
Dziękuję bardzo.
Zachęcam.